Witam wszystkich serdecznie. W związku z ostatnimi zamachami, jakie miały miejsce w Brukseli, chciałbym swoje powiedzieć. To robią ludzie, których nikt nie uczy tolerancji. Albo też ludzie, którzy się nie chcą uczyć tolerancji, nie chcą się uczyć o tym, żeby szanować drugą osobę. Dlaczego ta tolerancja ma działać tylko i wyłącznie w jedną stronę? Dlaczego to my mamy tolerować tych, którzy nie tolerują nas? Dlaczego to tak jest? Jak to jest, że do Europy wpuszcza się osoby, które z rasizmem, czy z ksenofobią, czy z nienawiścią mają więcej wspólnego od polskich patriotów, którzy są szykanowani przez lewicę? Gdy teraz doszło do tych zamachów w Brukseli, żadna lewicowa prasa nie wspomniała o tym. Bądźmy szczerzy, polscy nacjonaliści takich rzeczy nie robią. Można atakować, obrażać polskich patriotów, można szydzić z polskości, ale jeżeli przykładowo zwróci się uwagę tym terrorystom, żeby takich rzeczy nie robili, no to od razu są oni wyzywani automatycznie od islamofobów, od nietolerancyjnych, od ksenofobów. To jest właśnie lewacka logika. Oni nas mogą krzywdzić, oni nas mogą szkalować, a my nie mamy prawa się bronić, bo jeżeli będziemy się bronić, albo będziemy mówili głośno o tym, że nam się to nie podoba, to co oni robią, to wtedy taka lewica, która jest tak bardzo tolerancyjna, zacznie po prostu nasyłać na patriotów, y, policję, prokuraturę, y, używa tej tak zwanej państwowej knagi do szkalowania osób o poglądach patriotycznych. Widzicie Państwo, co się dzieje na Zachodzie. Europa umiera. To jest właśnie polityka multikulti. Ja nie mam nic przeciwko osobom o innym kolorze skóry czy innym wyznaniu. Ale jeżeli widzę, że takie osoby narzucają dla mnie na siłę swoją kulturę, z którą ja się nie będę utożsamiał, no to wtedy to jest bardzo złe. Nie możemy się godzić na tego typu traktowanie nas wszystkich przez tą hołotę, bo tak można nazwać. Ja tutaj nie, nie, nie mówię o konkretnych wyznawcach, tylko po prostu przez hołotę, która przyjeżdża tutaj do Europy, żyje za pieniądze ciężko pracujących Europejczyków i jeszcze oni mają czelność organizować jakieś zamachy na nas. To jest po prostu robione tylko po to, żeby Europę zamienić w kolejny kalifat. My nie możemy pozwolić na to, by po prostu Europa zamieniła się w Euroarabię.
Dlatego też ja proponuję nie wpuszczać do Europy żadnych takich ludzi, których nikt nie uczył tolerancji i szacunku dla drugiej osoby, bo oni tutaj przybywając do nas, oni mają obowiązek przestrzegać naszego prawa i szanować naszą kulturę. Bo jeżeli my do nich przybędziemy, no to my mamy obowiązek to, to robić. Mamy ich szanować u nich, to i tak samo i oni, jak do nas przyjeżdżają, mają nas szanować. Nie możemy się godzić na patologię w naszym europejskim społeczeństwie. Jak to jest, że te lewactwo, które broni tych muzułmanów, a gdy się ich o to zapyta, co, co twierdzi na temat tego, że w krajach islamskich morduje się homoseksualistów, to wtedy te lewactwo wyzywa takich osób, które pytają, takie pytania zadają, od y, nietolerancyjnych, od islamofobów. Lewica jest taka, że po prostu szkalować można wszystko, co polskie, ale co obce, co, co może być nawet wrogie dla nas, tego nie wolno szkalować, albowiem dostaniemy po prostu metkę rasisty, ksenofoba. W Brukseli doszło do tragedii, ale wcześniej jeszcze w Paryżu. I jak widać, europejska lewica bardzo twardo broniła tych imigrantów, którzy tutaj tak naprawdę nie powinni być. Gdy w Kolonii w Niemczech do, do, doszło do wielu, wielu serii molestowań seksualnych kobiet, no to nawet europejska lewica stawała po stronie tych imigrantów, twierdząc, że przecież u nich taka jest kultura, tak się spostrzega kobietę. A gdy trzeba protestować przeciwko aborcji, no to hurdur, lewica po prostu pierwsza kolejności. No to tylko i wyłącznie jest po to, żeby wybić europejską cywilizację białego człowieka. Nie powinniśmy się na to w ogóle godzić. Oni chcą nas wybić. Oni chcą nam zaszkodzić, chcą nas upokorzyć, zrobić z nas podludzi. A przecież to lewica się zachowuje rasistowsko w stosunku do białego człowieka. Nie powinno być zgody w ogóle na to, by w Europie przybywały osoby, które będą miały zły stosunek do nas. Bo to jest nasz kontynent, nasza biała Europa i my mamy do tej Europy największe prawa. Nie powinniśmy się na to w ogóle godzić.